Wow! Nic nie widzę. Halo? Jest tu kto?
Jesteś pewien, że mówili, że tu będą?
O rany! Czy znowu ktoś nawalił?
Tadam! Dziękujemy, bestioboty.
Najlepsi z was przyjaciele.
O rany! Troszkę się wzruszyłem.
Chyba się rozpłaczę.
O, nie rób tego. Zjecie rdza.
Odkryliśmy, że robicie dla nas przyjęcie, a tak naprawdę...
To wy na nie zasługujecie.
Rzadko to mówimy, ale nie mamy lepszych przyjaciół.
A my nigdy nie bylibyśmy Rangersami, gdyby nie wy.
Wow! Dzięki, Zoey.
Widzieliście Bena i Betty?
O, o, Cruise, przecież miałeś mi przypomnieć.
O nie, zapomniałem.
O co chodzi?
Tadam! Siedzieliście tam cały czas?
Właściwie nie było tak źle.
Mieliśmy tutaj co jeść.